Najnowsza inwestycja firmy Klinkier Bud Developer zlokalizowana jest w Piasecznie przy ulicy Księcia Józefa Poniatowskiego. Cechuje ją kameralny charakter zabudowy oraz wysoka jakość zastosowanych materiałów. Mieszkania o metrażach od 43 metrów do 135 metrów kwadratowych zostały zaprojektowane z myślą o ich praktyczności i funkcjonalności. Budynek został wyposażony w dwie windy z poziomu hali garażowej, znajdującej się tuż pod budynkiem. W pobliżu inwestycji zlokalizowane są park, ścieżki rowerowe, siłownia oraz basen. Rozszerzona infrastruktura zapewnia bliskość sklepów, urzędów, szkół i przedszkoli. Atutem inwestycji jest bezpośrednia bliskość dworca kolejowego, dzięki czemu skraca to czas dotarcia do centrum Warszawy. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółami oferty. Więcej informacji na stronie www.klinkierdeveloper.pl.